Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj się przebieram za Kamix, która tak przy okazji tutaj stoi. Jak coś, to ma zrobione zdjęcie jakby jej looka na telefonie. Jak oglądaliście odcinek, w którym się przebierałam za Darcy Mill 3, to też miałam po prostu zrobione jakby zdjęcie jej looka. No, już nie przedłużając, idę się za nią przebrać. Dobra. Zaczniemy sobie może od urody, jak ostatnio. Włosy. Mam ogólnie, to są jedyne takie włosy, no nawet nie tyle brązowe, co w odcieniach brązowego, jakie mam, bo ona ma, kiedy ja tu nagrywam, brązowe włosy, ale te są nawet podobne do tych, co ona ma, tylko że inny kolor, więc myślę, że weźmiemy sobie te. W sensie ona ma też taką podobną grzywką, tylko że z tyłu są proste. No ja ich nie mam. <laughs> Dobra. Ona ma też, z tego co widzę, piegi. Ja jedyne piegi, jakie mam, to takie, więc jeszcze pomyślę, czy je ubiorę. Paznokcie nie wiem, czy jakieś ma, no bo tak, wiecie, to tak <laughs> nie za dobrze widać, więc zostanę po prostu w tych, co ja mam na sobie. Tatuaże chyba nie, no w sensie tatuaże, ozdoby ciała to są, niech będzie. Oczy ona ma o te, tylko że ona ma je w ładniejszym kolorze, nie będę ukrywać. Brwi ma chyba te. Nos, jeżeli się nie mylę, to ten, no ale też to na telefonie trochę słabo widać. Usta ma te albo te, ona ma chyba bez brokatu, tak, ona ma te. Szczęka to, no w sumie to nie jest jakiś super problem, że tak, no w sensie problem, no wiecie, ale chyba ma tą. Kolor skóry zostanę w tym swoim. Ostatnio nie pamiętam, czy zostałam, czy nie, ale no wiecie. Ona ma po prostu, bluzka to ona po prostu jakby, no coś wiecie, w tym stylu, tylko już cały czarny. No to jest dużo takich podobnych po prostu rzeczy. Może to bym wzięła. To nie jest to na pewno, ale jest nawet podobne, więc zostanę w tym. Jakaś spódniczka, ona ma czarną spódniczkę, to ja jedyną spódniczkę całą czarną, jaką mam, to ta, więc zostanę w tej. Jeszcze ma jakieś buty takie, jakieś czarne, czarno-białe. No to ja mam jedynie z takich czarno-białych te, ewentualnie te, ale te mają białe tylko kokardki, więc tak się nie bardzo nadają. Możecie napisać w ogóle, skąd są te buty i te rolki, bo nie wiem, tak przy okazji. Dobra. No to chyba weźmiemy po prostu na przykład te buty może. Jeszcze ona ma takie, nie wiem jak to się nazywa, takie po prostu na nogi. Ja miałam coś takiego, ale nie wiem, czy tego komuś nie oddałam. Jak znajdę, to wam powiem, o co mi chodzi.
O to mi chodzi, tylko że a, nie no super, tylko że ona to ma wyższe i w innym kolorze i ogólnie inny. No to weźmiemy może te po prostu buty. Ona ma jeszcze jakiś pasek, jakby, ale on jest chyba przy spódniczce, nie wiem, czy da się mieć po prostu pasek tak poza, jakby, no taki jakby nie, że tak powiem, przyczepiony do jakiejś rzeczy, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, no to ja już niczego za bardzo nie mam. Jeszcze nad tym biegami pomyślę. Oj. No spoko. W sensie, no, nie wyglądają zupełnie inaczej niż te, co ona ma, ale już trudno. I nie wiem, czy już mówiłam, ale jak mówiłam, to sorry. Ale jak chcecie, żebym nagrała odcinek, jak przebieram się za was, to napiszcie w komentarzu, nie wiem, coś typu przebrałbyś się za mnie, mój nick to, no i napiszcie swój nick w MSP2, albo po prostu napiszcie do mnie w MSP2. Więc tak się prezentuje look. No, jak te buty nie pasują do tego, ale myślę, że góra jest, no, pasująca. Te biegi w sumie nie wiem, czy pasują, ale no. Ten film jest krótki, bo trwa tylko 4 minuty, więc sobie jeszcze pogram w Dress Up. Czekajcie, napiszę. Już się przebrałam, bo ona jak coś specjalnie tu jest, bo ona napisała, czy może być na odcinku, w sensie, no wiecie, i w ogóle. Idę pograć w Dress Up, bo film trwa niecałe 5 min. Oj, napisałam przebrałam, czekajcie, przebrałam. Dobra, idziemy sobie pograć, okej. Przy okazji fajnie powbijam, o ile ktoś będzie, bo odcinek ostatnio, który wleciał z questów, nagrywałam jakby przed chwilą, tylko żeby go widzieć później, no i tak. Nikogo nie było tak jak teraz. Albo po prostu w Star Quiz pogram, bo no mówię, bo te questy robiłam właśnie wcześniej po prostu, no i dobra, nie ma zrobionego tego questu ze Star Quizem, więc pogram. No raczej nie wygram, ale to już trudno. Ile kolorów ma tęcza? 7. To wiem po prostu od przedszkola, więc jestem pewna. Dobra. Kto napisał powieść The Black Beauty? Nie wiem, więc po prostu strzelę. Wiem tyle, że ona jest pisarką, bo o jakby tych nigdy nie słyszałam. W sensie, co jest mierzone w skali Richtera, nie wiem, jak to się czyta. Chyba trzęsienia ziemi, ale nie jestem pewna. Tak, dobra, dobrze. Jeśli pomalujecie tylko końcówki paznokci, to zrobicie sobie chyba francuski manicure, ale też nie jestem pewna.
No, dobra, czekamy. No, francuski. Okej. Najniższym punktem w północnej Ameryce jest? Nie wiem. Słyszałam o tym, słyszałam, o tym też słyszałam, o tym nie. Więc strzelę, że ten Park Narodowy Doliny Śmierci. Tylko, że on tak brzmi, w sensie to brzmi tak troszeczkę brutalnie, że tak powiem, ale jednak było dobrze. Okej, powbijamy sobie fame i star coinsy. No w sensie na razie zrobiłam tylko 5 star coins, no ale to już trudno. Runda trzecia. Jaki jest główny kolor Ferrari? Czerwony. Kiedyś byłam we Włoszech i byłam w Muzeum Ferrari i tam było dużo czerwonych samochodów, więc strzelę, że tak, czerwony. Dobra. Jakie są narodowe kolory angielskiej drużyny piłki nożnej? Nie mam bladego pojęcia, nie ciekawi mnie piłka, więc strzelę, że na przykład żółty i czerwony. I to już będzie ostatnie pytanie. Dobra, już będę kończyć, bo film jak, no, trwa 7 minut, więc najdłuższy nie jest, ale nie jest też jakoś super krótki. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło mi też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę, pa pa!